Siema, siema widzowie na Sprytnym Kanale. Witam wszystkich w kolejnym poradniku, w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam w kilku prostych krokach, jak zrobić efekt takiego dzielonego ekranu. Także nie przedłużam, a Was zapraszam do oglądania. Na potrzeby tego odcinka ściągnąłem dzisiaj dwa filmiki ze strony Pexelview. Zachęcam wszystkich do odwiedzenia tej strony. I pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście przerzucić nasz materiał na nasz timeline. Audio oczywiście usuwamy, bo jest nam niepotrzebne. Zmieńmy sobie tutaj też widok z dwudziestu pięciu na dziesięć procent, będziemy lepiej widzieć ten podział. Jak widzimy na załączonym obrazku, te dwa filmy są w różnych rozmiarach, także musimy je odpowiednio zeskalować, żeby można było je umieścić na jednym ekranie. Najważniejsze w tym wszystkim to musimy nałożyć efekt na nasz film, efekt crop, czyli przycięcie. Efekt nakładamy zarówno na pierwszy film, jak i na drugi. Następnie przechodzimy do zakładki Effect Control i przycinamy nasz pierwszy filmik od lewej strony i od prawej odpowiednio, czyli z lewej strony przycinamy trzydzieści pięć procent i z prawej strony piętnaście procent. Następnie przesuwamy do lewej strony za pomocą tutaj przycisku Position, tak żeby odsłonić nasz drugi obraz. Przechodzimy teraz na nasze nagranie drugie i również pozycjonujemy do odpowiedniej pozycji. Żeby teraz dokonać podziału, musimy odpowiednio przyciąć lewą i prawą stronę naszego drugiego nagrania po dwadzieścia pięć procent z lewej, dwadzieścia pięć procent z prawej i myślę, że mamy załatwiony temat. Sprawdźmy teraz efekt końcowy. Także jak widać na załączonym obrazku, mamy idealnie podzielony ekran na dwie połowy. To, co chcieliśmy uzyskać w bardzo szybki, łatwy sposób. Także jak widać, od laika do magika. Zapraszam do subskrypcji kanału. Widzimy się w kolejnych odcinkach.